Nie było innego <laughs> scenariusza, jak ten, żeby zaadresować coś, co po prostu coś się wydarzyło i to było bardzo trudne, zostawiło we mnie jakiś ślad. Bardzo się bałam, ale jako <laughs> dojrzała, dorosła osoba staram się zaglądać strachowi w oczy i dowiadywać się, czym to tak naprawdę jest. I e, moje doświadczenie jest takie, że kiedy się z tym zmierzysz, to okazuje się, że to mógł być wynik nieporozumienia, twoich, twoich jakichś wyobrażeń e, i tak dalej. Warto, po prostu warto jest, e, warto jest e, jeszcze raz wchodzić w porozumienie, próbować <laughs> rozwiązywać różne sytuacje, mierzyć się ze swoimi strachami i no nie jest to łatwe, nie jest to, nie jest to decyzja, którą się podejmuje tak, ale jest to dojrzała decyzja, jest to dorosła decyzja, jest to decyzja z punktu tutaj jakby poczucia polegania na sobie i świadomości. Zostawiasz <laughs> materiał, na bazie którego ktoś kreuje twoją postać. Więc ja dzisiaj mam przestrzeń do tego, żeby nie utożsamiać się w pełni z tą postacią. Rozumiem, że to są dwie różne osoby. Mam nadzieję, że wszyscy o tym pamiętamy, ale jednocześnie postanowiłam zaufać tej samej produkcji i otworzyć się na współpracę jakby um, tak, w sposób świadomy, e, partnerski, tak.